Kilka słów.
Rozjebiemy te zawody.
Człowiek czeka całe życie na takie chwile właśnie. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie wszyscy razem spotkamy się, mimo świata.
Jak jest, mordeczko? Ciepło? Ale fantastycznie.
Kocha i rani nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz bardziej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać i ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać, rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary, nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz jak ty. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Jednemu od wielu lat, najbliższych się mu brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry.
O kurwa, tutaj są pieniądze. Pieniądz to już było w tym kraju. Ewidentnie.
Wszyscy razem spotkamy się, spotkamy się, spotkamy się, spotkamy się. Ej, ej, ej.
Kurwa, 5, 7, 2, tutaj mam.
Wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą, gdzie spokój, harmonia natury słychać drzew i tak śpiew. Wschód słońca pada na twarz, upełnia twą duszę, którą ciągle masz. Wydaje się tobie, że to uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci znane, chociaż było pisane i pisane też jest sam. Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć lata nie widziałeś, nadal kochać nie przestałeś się. Teraz leżysz na plecach, spoglądasz nawet nic nie bo serce dotyka serca. Nie ma szczęścia, nie ma pecha, nikt się nie złości, nikt nie doczeka. Człowiek obok człowieka, coś płyną jak rzeka. Łączy ich całość na samym szczycie góry Mekka.
Woodstock, wszyscy w powietrze!
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który Kocha i rani nas szczyt, gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy
Nastrój? Wspaniały. Kurwa, stresik jest. Powiedz, że się stresujesz troszeczkę chociaż.
A few moments later.
I wszyscy śpiewamy a cappella. Jestem tego.
Zaki Sleiman from the Lebanon.
Rozjebaliśmy te zawody, kurwa.